Bardzo śmieszny, bardzo fajny żart.
A co ty tu robisz, lamusie jeden?
Babcia Inka!
Siema, siema.
Maluchy, zanim wejdziecie do domu, musicie zdjąć ubłocone buty.
Nie.
Słuchajcie, słuchajcie!
Chcecie zobaczyć, co zrobił dla was dziadek Świnka?
Dziadku Świnko! Dziadku Inka! Hej, Katarynka, super, że jesteś.
Zobaczcie, co dla was zrobiłem. Domek na drzewie.
Domek na drzewie! Dla George'a i...
Ziobro!
Te małe zasłony są małe.
Jola, ty chyba schudłaś.
Pryncypałki?
Dalej, co? Dzień dobry, Galaktica.
Cholera.
Tak? Kto to?
Tu.
Ziobro!
Macie jeszcze miejsce dla gościa?
Wiesz co? Chujowa jakaś ta rozmowa. No, nie klei się.
Czy napiją się panowie wódeczki?
No pewnie, że tak. Jest też miejsce dla taty. Powiedz sekretne słowa, tato.
Bebech?
Taty świnki.
Zgadza się. Możesz wejść, tatusiu.
Tak nie będziemy rozmawiać.
No to jazda! Plecy! Chyba nie zmieszczę się przez drzwi.
To dlatego, że masz za duży...
Bebech? Wszyscy ci się gapią na bebech, bo jest gigantyczny. Wszyscy teraz się popatrzymy.
No i to mi się podoba właśnie.
Coś strzeliło mi w dupie.
Babciu, uwielbiam domek na drzewie.
No ja tu na pewno nie zostanę.
No to w takim razie dziadek Świnka i ja sami będziemy musieli zjeść.